Meeting facetek od angielskiego. Katechetka patrząca, jak programuję w Pythonie i rozmawiam z kolegami na Discord, a w tle gra Rammstein. Gdy nauczyciel muzyki skończy sobotnie odkurzanie domu, ja na początku szkoły, ja teraz. Pożar w szkole. Nauczyciel, ewakuujemy się alfabetycznie. Żaneta Żaczek. Facetka, pięknie piszesz, wszędzie poprawna gramatyka i ortografia, kiedy się tego nauczyłeś. Ja pamiętający, jak raz zrobiłem błąd ortograficzny w internecie. Kiedy szkoła twojego dziecka dzwoni i nauczyciel sugeruje specjalne nauczanie, a ty robisz za niego prace domowe. Nic tak nie budzi o szóstej rano, jak siódma na zegarku. W F na ostatniej lekcji. W F na pierwszej lekcji. Kiedy oblałeś egzamin z angielskiego? Possible end.